Dzień dobry serdecznie, witam na kanale Norbert z Madrytu dwa kropka zero i zapraszam Was na kolejny nowy odcinek tuż po meczu z Atlethic Club Bilbao. Nie przedłużając, zaczynamy odcinek. Wczoraj odbył się mecz trzydziestej kolejki La Liga E A Sports. Real Madryt u siebie podejmował Atlethic Club Bilbao. Carlo Ancelotti wystawił skład taki: ustawienie cztery trzy trzy, w bramce Lunin, w obronie Carvajal, Nacho, Rudiger, Mendy, w pomocy Valverde, Tchouaméni, Kroos i atak Rodrygo, Bellingham i Brahim Diaz. Z ławki rezerwowej weszli i zagrali w tym meczu Joselu, Lucas Vazquez, Luka Modric, Eduardo Camavinga i po dwustu trzydziestu dwóch dniach od kontuzji Eder Militão. A teraz przejdźmy do mojej opinii o, po tym meczu. To spotkanie było, było bez historii, ale początek należał do gości. To Athletic starał się szukać pierwszej bramki, to Athletic stwarzał zagrożenie, zagrożenie. To myśmy się na początku się bronili. Te pierwsze sześć siedem minut była dominacja Athleticu, ale później przyszła ta piękna ósma minuta. Brahim Diaz pięknie zagrał na lewą stronę do Rodrygo i Rodrygo strzela piękną bramkę w stylu a la Cristiano Ronaldo, a la Vinicius i było jeden zero. Ten wynik pozwolił nam dać trochę spokoju w grze i przez większość pierwszej połowy za niewiele się nie działo, myśmy kontrolowali ten mecz, a Athletic no zniknął po tej bramce, już nie istniał w tej pierwszej połowie. W drugiej połowie to myśmy mogli strzelić bramkę na dwa zero, bo już na początku Brahim Diaz mógł dołożyć bramkę do asysta, ale niestety piłka trafiła w słupek. Później to Athletic stworzył kilka groźnych sytuacji, w tym po stałym fragmencie gry, kiedy to Lunin nie po raz pierwszy w tym sezonie ratuje nam wynik. Zresztą Lunin, kapitalny bramkarz, widać, że udowadnia, że, że wkroczył świetnie w buty Thibaut Courtois. I przede wszystkim później w drugiej połowie szukaliśmy tej bramki na dwa zero, bo jak ja sam mówiłem, że jeżeli strzelimy tutaj drugą lub trzecią bramkę, to na pewno ten mecz wygramy. I to się stało, i to się stało, i to się stało w siedemdziesiątej trzeciej minucie Jude Bellingham asystuje, a Rodrygo Pięknym dryblingiem i ze spokojem strzela bramkę na dwa zero. Athletic, tak jak w pierwszej połowie, jak i cały mecz już nie, nie pozbierał. Pewna wygrana dwa zero, cieszy dublet Rodrygo, bo w końcu brak Viniciusa nie był tak odczuwany jak, jak, jak w innych meczach. Widać, że Rodrygo świetnie wczoraj wszedł w buty Viniciusa i to dzięki Rodrygo i całej drużynie, która zagrała, i to jest bardzo ważne, która zagrała na zero cztery, nie straciła bramki, zagrała dobry, solidny mecz. Nie zagraliśmy może na sto procent możliwości, zagraliśmy raczej na pięćdziesiąt procent możliwości, ale najważniejsze jest to, że nie tracimy bramki, że wygrywamy pewnie i spokojnie. I przede wszystkim cieszy powrót Edera Militão. Widać, że, widać, że piłkarze, kiedy dogrywali piłkę do Edera Militão, to było widać taką radość kibiców z tego powrotu Edera i, i cieszy to naprawdę, że, że Eder Militão po tak długiej przerwie ośmiomiesięcznej wrócił do grania w piłkę. Statystyki z tego meczu, no widzicie jakie są. Byliśmy lepsi pod każdym względem. Przebieg meczu też to pokazał, że to myśmy dominowali gości. Lepsze X G, lepsze posiadanie piłki, lepsze sytuacje bramkowe, więcej strzałów celnych na bramkę myśmy oddali. To był mecz, którego nie dało się przegrać i przede wszystkim najważniejsze jest to, że ten mecz udało się wygrać bez Viniciusa, który był zawieszony na, za zbyt dużą ilość żółtych kartek. No i niestety P D tam w końcu przedłużał tej kontuzji, ale wiadomo, że uraz nie jest groźny, inaczej raczej nasz urugwajski, urugwajski przyjaciel zagra w pierwszym meczu ze City. No i tabela La Liga E A Sports wygląda pięknie. Po tych trzydziestu kolejkach pierwsze miejsce, lider siedemdziesiąt pięć punktów, coraz bliżej tego mistrzostwa. Z każdym meczem, z każdym zwycięstwem przybliżamy się do, do tytułu mistrza Hiszpanii i to naprawdę pozytywnie cieszy wszystkich kibiców Los Blancos. No i przed nami, tak, to już za tydzień pierwszy mecz ćwierćfinałowy Ligi Mistrzów, mecz z Manchesterem City. Nie ukrywam, że sam czekam na ten mecz niesamowitą cierpliwością, bo uważam, że jesteśmy w stanie ograć Manchester City. Wiadomo, City ma swoje problemy, Mają kontuzję, nie ma Kyle'a Walkera, nie ma Johna Stonesa. Poza tym Manchester City u siebie zremisował zero zero na Etihad Stadium z Arsenalem Londyn. Także City nie tylko ma problemy z kontuzjami, ale także z formą. Widać, że ta forma piłkarzy The Citizens nie jest najlepsza. Uważam, że jest, tak jak mówię, uważam, jeszcze raz i powtórzę, jesteśmy w stanie wygrać z Manchesterem City i wierzę w to, że będziemy w tym półfinale. Sam nasz, sam Pep Guardiola się skarży, że, że Real ma tyle czasu, że ma dziewięć dni, że ma więcej czasu, żeby się przygotować się do meczu ze City. My, ja tak dużo czasu nie mam, bo y, ja bym chętnie jeden dzień wolnego bym, bym sobie dał na przygotowanie się do meczu, ale powiem tak, panie Pep Guardiola, y, wy macie mecze Premier League, które są naprawdę dla was ważne, bo wygracie o mistrzostwo. A my mamy wolne, bo La Liga w ten weekend nie gra z powodu, że mamy finał Pucharu Króla. Także powodzenia, panie Guardiola. Życzę, mam nadzieję, że, że nie uda się panu nas pokonać i przede wszystkim rewanż za porażkę w półfinale będzie naprawdę smakowity. I przede wszystkim tak na koniec, mam nadzieję, że Rodrygo utrzyma swoją formę yy, z meczu z Atletikiem Bilbao, że Vinicius po, po tej przerwie yy, wróci jeszcze w lepszej formie, że cały zespół, tak jak yy, w ten weekend zagra perfekcyjne spotkanie, że cały zespół w tym pierwszym meczu z Manchesterem City będzie świetnie przygotowany, że każdy piłkarz da z siebie wszystko. Wiemy, Real Madryt to jest Liga Mistrzów, to jest ta mentalność zwycięzców. Oni, oni wiedzą, co to są wieczory z Ligą Mistrzów. Nie trzeba im tłumaczyć, co to jest Liga Mistrzów. Oni wiedzą, jak takie mecze wygrywa, wygrywa się, jak czternaście razy wygrywało się Puchar Europy, Europy. No to wiadomo, jak to się smakuje, tak? Także nie trzeba ich motywować. Taki mój typ na ten pierwszy mecz. Stawiam, że wygramy ten mecz trzy zero lub trzy jeden. Byłoby pięknie, by, by znowu nie stracić bramki w tym pierwszym meczu przed rewanżem na Etihad. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się podobał się mecz y, ligowy z Athletic Club, y, co wam najbardziej się podobało. I dajcie znać w komentarzach, jak widzicie ten mecz pierwszy z Manchesterem City. Ja dziękuję Madridistas za oglądanie. Życzę wam udanego śmigusza, dyngusa, wesołych świąt wielkanocnych i widzimy się w odcinku po pierwszym meczu z Manchesterem City. Uno, dos, tres, Hala Madrid i Rada Mas. Cześć!